Witajcie już w trzecim odcinku z Pokemon Go. Jesteśmy właśnie pod e, panem Jawłem, Edgarem, z Kądziołą. E, I może będzie potem jeszcze szósty z kanału Szósty Pokemon Go.
I z nami jest gość, czyli Szósty.
Hello. Siema.
No mamy teraz jajeczko od e, Michała.
Dwójka, od Tak.
Jest to dwójka. I wykluliśmy. Robimy Blastoise'a, no Hydropompa i Water Gun, no.
O tak, dobra. Ja mam jednego Leak Hydropomp, ale...
Pewnie ci wyjdzie jakiś ten Ice Beam.
No, oby nie jakieś gówno.
e, na Blastoise.
Ice Beam, Ice Beam.
Oby to nie było jakieś...
Ale dobra, nie, to ewoluuj.
Dobra.
<laughs> Tylko że chodzi o to, że jak na Wartortlu ci się trafią dobre ataki, no to później na Blastoise jest mała szansa na lepsze.
No, no dlatego o to mi chodzi, nie?
I, i, Nie miałeś go, co nie?
Jest. Miałem, ja już miałem dwa. Od eventu.
A. Wtedy był event kozacki.
Tak, Bite Hydropomp. Nie jest...
O, No, no mamy teraz kolejną dwójkę.
Dobra.
Totodile.
Geodude.
Geodude, Nice.
Dobrze.
Fajny drop. Rzadki.
Dwójki to teraz jest ciężko coś fajnego dropnąć.
No.
Raz
Czekaj, czekaj, dobra, jest. Otwieraj.
Okej, trzymamy kciuki, żeby było coś dobrego.
Phanpy.
Onix.
Phanpy.
Na tu.
Psyduck.
Fajnie.
Dobra.
Dobra, druga piąteczka.
Lecimy. Czekaj, czekaj. Dobra, jest, dawaj.
Grupie ci ludzie tak wiesz, są aktywni dosyć i tam nikogo nie było takiego.
Ale on to w odcinku powiedział.
Na tu.
Phanpy, zarąbiście.
Tak?
Można...
Ja mam dwa Donphany, no to pozdrawiam.
Też mam dwa.
Jest pierwsza piątka. Onix. Na tu.
Na tu.
No to Super passa, no.
masz coś dobrego.
Jeszcze chyba będzie druga piątka? Nie, już dziesiątki.
Dobra.
Dobra, Chansey, Chansey.
W piątce jest.
Ja!
Najgorszy drop.
Najgorzej. Dobra, teraz będzie podkręcony palec.
Czekaj.
Się nie dało.
Chodziła ma szczęście.
Dobra.
Tak?
No.
No kurwa, zobaczysz, ostatnio ci Dratini wyklułem.
Dobra, dajesz. Snorlax.
No dawaj, Dratini będzie kolejny.
Mary.
Wow, ty, ile dwadzieścia dwa!
Ja bym bardzo chciał.
Możesz
Ewoluuj, ewoluuj.
To by było coś dobrego.
Dobra, zaraz ich dogonimy.
Really, nigga?
No, my kończymy dzisiejszy odcinek z szóstym. E, dużo jakoś nie nagraliśmy, nie było jakoś dużo ciekawych dropów. No w sumie to tyle, zostawcie łapkę.
Ale było spoko, także polecam chłopaków.
Suba.
Zapraszajcie na kanał. Także
Naprawdę, zostawcie łapkę w górę.
Jaka piątkę. Pożegnałem się już z Ciwarem. Jestem, zaraz będę w domu. Eee, no dobra. Zaczarujemy i wykluwamy.
Oby coś dobrego. Oby coś dobrego. Magdi. No cóż. Można sobie nacieszyć oko. Może kiedyś zrobię jaką ewolucję, jak będzie potrzeba. Best of them, defense. No dobra, jak na wykluwanie z jajek. Nie, jest jakiś mega dobry. No cóż, no to tak, ja się z wami żegnam. No to tak, co, co tu więcej mówić? Ja już będę wchodził do domu. Będziemy montować teraz odcinek. Za, za chwilę Ciubar będzie montował. Ja się z wami żegnam. Pa!